Witam, dzisiaj następny przykład, jakich błędów nie popełniać przy nawożeniu warzyw, a jest to przykład z życia wzięty. Tutaj kolega miał problem już praktycznie od 2 lat z uprawą pomidorów, papryki, ogórków czy innych warzyw i tak pomidory rosły z ogórkami, ale plony były marne, krzaki mało wyrośnięte. Papryka dorastała do 30 cm, potem stawała ze wzrostem, te owoce, które były już, to jakoś tam dorastały, to dojrzewały, ale to nie było to. A przykładowo sałata czy fasolka całkowicie tragicznie rosły. I tak namówiłem kolega, by zrobił analizę gleby, zobaczyć, dlaczego to tak wszystko kiepsko rośnie, bo w moim rejonie to ja wiem, że jest wapnia, magnezu za dużo. I tak po mojej namowie kolega zrobił analizę gleby i według tej analizy gleby już wiem, dlaczego mu te wszystkie rośliny tak kiepsko rosną, ale zaczniemy od tych właśnie, które nie są zbytnio istotne, co chodzi o dzisiejszy film. I tak zasolenie ma w normie 1,16 mg na litr, także ok. Azotu NO3, czyli tego saletrzanego, ma 170, bo podniósł siarczanem amonu, także to jest norma. Tunel ma, folia jest nieściągana. Fosforu praktycznie ma w normie, potasu troszkę za mało. Wapnia w moim rejonie zawsze praktycznie bez wymiany podłoża jest go 2 razy za dużo, praktycznie tak samo magnezu jest 2 razy za dużo, ale tutaj nie widzę przyczyny właśnie tak kiepskiego rośnięcia, szczególnie papryki, czy sałaty, czy fasolki. Idąc dalej, tutaj mamy chlorki. Chlorki są w normie, pH jest trochę za duże, 7,08, to i tak przy takiej ilości wapnia i magnezu, które to pierwiastki są silnie alkaliczne, te podłoże i tak udało mu się zbić do 7, także tutaj przy właśnie takiej zawartości wapnia i magnezu jest ok, ale tutaj właśnie mamy głównego winowajcę tego kiepskiego wzrostu tych jego warzyw. A jest to sód, tutaj jak widzisz jest 202 mg w litrze próbki, także tutaj mamy stanowczo sodu za dużo. Sód może pojawić się w takiej dużej ilości z różnych przyczyn. Może to być z nawozów sztucznych, może być to też z podłoży organicznych, a szczególnie podłoże kokosowe niewymyte z sodu będzie zawierało takiej ilości sodu. Ale po przeprowadzeniu rozmowy z kolegą już wiem, skąd ma tyle sodu. Pierwsza sprawa, co mi powiedział, to miał mrówki po prostu w podłożu, bał się, że uszkodzą korzenie i zobaczył gdzieś na YouTubie, że można sypać boraks, który faktycznie działa na mrówki, ale zawiera bardzo dużą ilość sodu.
Drugą sprawą, którą posłuchał się znachorów z internetu, to jest sprawa, że w Interii wyczytał, że pod pomidora czy paprykę czy inne warzywa można dać łyżkę soli kuchennej, dookoła rozsypać tak, aby lepsze były, smaczniejsze owoce. Także w soli kuchennej są dwa składniki, chlor i sód, także dowalił przy tym sporo sodu. Trzecia sprawa to użył jako nawozu popiołu drzewnego, co ja w tunelu całkowicie odradzam ze względu właśnie na chlorki, czy na sód, czy inne sole, bo popiół to jest sama praktycznie sól nieorganiczna. Czwartą sprawą, którą mi kolega powiedział, to oglądał film na YouTubie, w którym było polecane oprysk sodą na mszyce. Bardzo obficie opryskiwał krzaki sodą z wodą, także część tej sody dostało się do podłoża. I teraz tak, pierwiastek jako sód jest potrzebny roślinie, ale właśnie o tych roślinach, o których rozmawiamy, to jest dawka dużo za duża, toksyczna. I tak dla pomidorów, ogórka sodu powinno być poniżej 100 mg, tutaj mamy 202, dwa razy bardziej przekroczone, ale już dla papryki powinno być sodu maksymalnie 50 mg, czyli 4 razy za dużo, a dla sałaty czy fasolki to jest norma 20-30 mg na litr, także tutaj mamy dziesięciokrotność przekroczenia normy. Sód jest pierwiastkiem podobnym do potasu w działaniu na roślinie, także jeśli mamy taki właśnie kiepski stosunek potasu do sodu, jak tutaj widać, że sodu na tej jest więcej niż potasu, to wtedy roślina przyjmuje, sód zastępuje potas dla rośliny, także bardziej sód jest pobierany aniżeli potas. Nie może być właśnie taki stosunek, że potasu jest mniej aniżeli sodu. Powinno być całkowicie odwrotnie, dużo więcej potasu w stosunku do sodu. I teraz kiedy najwięcej tego sodu będzie, a będzie najwięcej sodu, gdy przesuszamy podłoże, sód po prostu idzie do góry i kumuluje się w górnych partiach gleby. No i co robić teraz z dużą ilością sodu, tak jak tutaj ma mój kolega 202 mg na litr, to może próbować usunąć sód mechanicznie, czyli po prostu na wilgotne podłoże nasypać kory czy jakiejś innej ściółki, trawy przesuszonej i po miesiącu, dwóch, gdy ten sód będzie podchodził do góry i osiądzie się na korze czy ściółce, można tę ściółkę usuwać razem z sodem, ale to jest karkołomne zadanie i raczej mało skuteczne. Sód najlepiej próbować jest wymyć w głąb podłoża, czyli po prostu dać 200-300 litrów wody jednorazowo na metr kwadratowy, także tutaj też mamy problem, bo trzeba bardzo dużo wody i też nie ma pewności, że ten sód wymyjemy. W tym wypadku poradziłem koledze, żeby wymienił całkowicie podłoże ze względu jeszcze na bardzo dużą ilość wapnia, magnezu, tych alkalicznych pierwiastków, które podnoszą pH, no i ze względu na ten bardzo dużą ilość sodu. Jest jeszcze jedno rozwiązanie, możemy uprawiać na takiej glebie rośliny, które tolerują wysoką zawartość sodu, jak przykładowo buraki cukrowe.
Także na koniec ostrzeżenie, aby nie słuchać się do końca znachorów od nawożenia i nie popełnić takiego właśnie błędu, który zniweczy całą uprawę nam w tunelu. Także to by było na tyle. Cześć.